Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na Farmie u Micha. Jest to już 20. odcinek. Między odcinkami bardzo dużo się działo, już powiem, o co chodzi. Zebrałem marchewki, wyszła tam jakaś horrendalna ilość tego, coś prawie 1 200 000. Wynająłem jakąś nierealną przyczepę, żeby trzymać to w jednym miejscu, żeby nie składać tego na ziemi czy gdzie indziej. No, mamy zapas na długie, długie lata znowu. Już tutaj na tych dwóch polach zaplanowałem, że będą ziemniaki. Tym razem <laughs> zrobię ziemniaki blisko farmy, żeby o nich nie zapomnieć. Pracownik tutaj sadzi cały czas te ziemniaki. Ja w międzyczasie ogarniałem właśnie krowy, on już taką dosyć sporą, dużą ilość zrobił. Sprzedałem 200 tysięcy mniej więcej kiszonki. Tutaj wciąż mamy 360 tysięcy, także dużo. A wiedziałem, że będę potrzebował kasy, dlatego sprzedałem trochę tego też. Sprzedałem żółty ser, marchewki konserwowe, nie wiem co tam jeszcze, mleko, no dużo rzeczy. Miałem coś ponad 800 tysięcy już. Spłaciłem kredyt, nie mamy aktualnie nic na kredycie. Mamy zero, także dobrze. Co tu jeszcze? Sprzedałem jeden pług, który tutaj był i tak go nie używałem. To i kupiłem w zamian za to kupiłem drugi głębosz. No jest to dużo bardziej wydajniejsza maszyna. Sprzedałem bizona. O, już tyle czasu tutaj był i tak go nie używaliśmy. Ja bym tego bizona używał, gdyby nie to, że ta jego rura jest tak nisko i żadna przyczepa nie może wjechać pod nią. Co jeszcze? Sprzedałem Fenda. Miał już 50 tam ileś godzin natrzaskane, także stwierdziłem, że sprzedam go, bo nadarzyła się okazja i kupiłem takie rzeczy, także spore zakupy. Kupiłem jeszcze jeden kombajn. Mamy teraz dwa Lexiony identyczne. Nie mam jeszcze do niego przystawki. Może dopóki żniwa nie przyjdą, może gdzieś uda się na wyprzedaży też kupić. I kupiłem Claasa Xeriona. Łącznie za to dałem sobie 420 tysięcy, także niedużo. Sam ten kombajn nowy jest warty pół miliona, także wiecie, opłacalny interes. A w dzisiejszym odcinku chciałbym zrealizować swój szalony plan, który miałem już w głowie od jakiegoś czasu. Z tego co liczyłem, to powinno starczyć mi kasy na to. A więc do rzeczy. Chciałbym stworzyć tutaj jedno takie właśnie ogromne pole. Do tego będziemy potrzebowali kupić tutaj dużą część ziemi, także zaczniemy od tego. Kupimy to pole, to pole, to i te tutaj wszystkie 5.
2, 3, 4 i 5. I chcę tutaj stworzyć jedno takie w miarę prostokątne, ogromne pole. Dlatego będę potrzebował trochę czasu na to. Dlatego właśnie też, powiedzmy, zbroję się, drugi kombajn, drugi głębosz i tak dalej. No, 70 tysięcy zostało, no ale to nawet dosyć spoko. Pierwsze co zrobię, to ja zatrudnię pracowników, że zaczęli orkę. Tu już mamy jakiś słonecznik, widzę sąsiad posiał, więc trzeba go zaorać. I ogólnie chyba wszystkie pola zaoram, nie wiem w jakim one tutaj stanie są. Tu jest tylko kultywatorowane i tak dalej. O, tu są 3 zaorane, także spoko. Więc tu musimy zaorać to i te wszystkie. One tak nie są aż tak wielkie, jak się właśnie podzieli na takie małe kawałki, więc powinno to szybko pójść. Tutaj te pola 2 utniemy, te kawałki zostaną, no trudno. Tutaj z kolei jest tam to troszeczkę nierówno i trochę drzew do usunięcia, także poradzimy sobie to z tym. Prawie drzewa weźmiemy do naszego tartaku, także spoko. No nic, ja zabieram się do pracy, bo będzie tego dosyć sporo. Weźmiemy pierwsze tego Masseya. Weźmiemy ten nowy głębosz. No i jedziemy. Pierwsze zaoramy te słoneczniki, które tam już sąsiad posiał. Ja właśnie pierwsze chcę zaorać wszystkie pola jakby osobno, bo jak je już połączę, to pracownik by się trochę tam motał przy tym, mogę się założyć. Tutaj jeszcze jest taka droga pomiędzy tymi polami. Na nią tak jakby... No ja później pokażę, jaki sposób znalazłem na nią, żeby się jej pozbyć. Bo ona jest tak jakby tak, powiedzmy... To nie jest tekstura, tak? To jest tak jakby obiekt, że tak powiem. Ale da się go pozbyć, także później to ogarniemy. Tutaj to jest to pole ze słonecznikami. Tak, słoneczniki, dobra, to jedźmy z tym. Dobra, tutaj damy jednego pracownika. I weźmiemy tego drugiego Masseya. Fajny ten kolor, nawet ten srebrny. I podjedziemy tam jeszcze z drugim głęboszem. Na którym to tu polu coś jest tutaj, zaraz na tym pierwszym.
No i tak, dwóch pracowników zasuwa. No, chwilę to zajmie, zanim to wszystko ogarną. Nie wiem, czy tutaj chwasty będą rosnąć, bo jeśli będzie napisane, że chwasty rosną, to ja to też zaoram. Tutaj w ogóle co tutaj posiali? Co to jest? Rzepak chyba, nie? Tak, rzepak. No nic, dobra. Ja się zajmę teraz tymi drzewami w tym miejscu. Nie ma ich tu zbyt wiele, raptem raz, dwa, trzy, cztery drzewka. Zaraz to ogarniemy. Jakoś przyczepę sobie muszę załatwić, bo chętnie to zawiozę właśnie do tartaku. Albo ciągnąć je tak w całości, to nie wiem, czy to tak... Czy to dobry pomysł, tak ciągnąć je przez całą mapę? A może tak, zobaczymy, jak to pójdzie. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale spróbujemy zaciągnąć w ten sposób do tartaku. Z tego, co mi się wydaje, to ta wyciągarka powinna wszystkie te cztery naraz zapiąć bez problemu. No dobra, mamy już trzy blisko siebie. Spróbujemy jeszcze to jedno, może nawet stąd się to uda. Nie wiem, czy jest tak. O, nawet da się. Dosyć spory zasięg ma ta wyciągarka. Wciągniemy to, spróbujemy to wszystko razem złączyć. No i zobaczymy, czy uda nam się z tym dojechać. O, bardzo fajnie. I tak weźmiemy to, to i jeszcze tego buka. O, i elegancko. No nieźle to wygląda, no zobaczymy. Gdzieś tu musimy obrać jakąś trasę przez pola sąsiadów, żeby nie zahaczać o nic. Jak już będziemy blisko tartaku, to już tam, jak już będziemy po jednym dowozić, to już tam nie ma problemu.
A oczywiście pociąg musi jechać teraz. Jak zawsze. Co on się tak mruga w ogóle? Tu często zauważyłem na tej zielonce dużo tekstu, tu jest takich właśnie mrugających się. No ale dobra. No, podnoście to. Już przejechał przecież. No i daliśmy radę. I to w sumie bez większych problemów tak naprawdę. Może dlatego, że ta mapa zielonka taka pusta jest. No i mamy 8700. Tą wciągarkę sobie tu zostawię. Klasem pojadę, jeszcze muszę skasować te pnie, które tam zostały. No dobra, pracownicy mi tu już zaorali. Ja tam to troszeczkę podrównałem. Tam w tym miejscu, gdzie jest farma startowa, jeśli zaczynamy na łatwym poziomie. Teraz jeszcze muszę tutaj troszeczkę uciąć te pola. Już to właśnie zrobię. Malowanie, trawa. Tak, mniej więcej na razie. Coś takiego. To na razie skasujemy. Nie wiem, może później tutaj zrobimy. W sumie dosyć sporo miejsca tutaj jest. Dobra. Później trzeba będzie zainwestować gruby hajs, żeby <laughs> zrobić z tego trawę. Ja nie wiem, że w tej grze ta trawa taka droga jest. No dobra, to mamy. I tak jak mówiłem, tu jeszcze później do tego przejdę. Tej drogi jako tako się nie da skasować, ale my to ogarniemy później. Ja teraz powiedzmy, że przejadę pługiem, narysuję mniej więcej, gdzie to pole będzie wyglądać. Tu jeszcze skasowałem parę drzew, bo myślę, że tu właśnie, żeby nam to nie przeszkadzało. Tu trzeba będzie też pomalować później, żeby nie było jakichś wystających płytek i tak dalej. No ale dobra, jedźmy z tym. Włączę sobie tworzenie pól. No i jedziemy, no i tak to więcej. Aha, to w sumie jak ja już tutaj jadę, to ja już pokażę, o co chodzi, jak to skasować. No tego ogólnie się nie da skasować jako tako. Nawet gdy tu weźmiemy burzenie czy coś, nic tutaj nie ma. To jest taki, ale co możemy zrobić, to możemy właśnie podnieść teren w tym miejscu.
A, widzicie? Aha, tylko czemu tutaj nie mogę podnieść? O, to jest dopiero pytanie teraz. A, bo ten teren nie należy do ciebie. A i tu będzie mały problem, bo będziemy mieli kawałek taki brzydki. To ten teren nie należy do mnie, ale już tu i tu już tak, to trochę takie dziwne, nie? A czekaj, a da się to kupić? Gdzie tu są jakieś działki? Da się to kupić. To kupmy to na chwilę. Zobaczymy, czy to pomoże. Kształtowanie, znowu to samo. Nie. O, niestety. Ale mamy tutaj, o, tutaj działa. Tutaj działa. Tu wszędzie działa. A tutaj ten kawałek nie chce działać, to takie dziwne trochę, nie? No dobra, no ale już mówię, o co chodzi. I to wystarczy właśnie podnieść troszeczkę ten teren i już ta właśnie droga znika. No niestety zostanie taki kawałeczek tutaj. Jeszcze to wygładzimy. Mniej więcej tak, no tu się znowu pojawiło, więc znowu trzeba poprawkę zrobić. No dobra, no tak by było ok chyba. Nie ma tu jakiejś chyba skoczni czy czegoś. I to sobie połączymy tutaj wszędzie właśnie w ten sposób to zrobimy. No, tu mogę do samego praktycznie dojechać. No to trochę szkoda, bo będziemy mieli tutaj taki brzydki ten kawałek pola. A gdyby to było na komputerze, to po prostu można sobie właśnie zainstalować moda tam, on się nazywa Terraforming Everywhere, czy coś takiego. I wtedy możemy wszędzie, nawet tutaj, wiecie, na ulicach i tak dalej. No niestety na konsoli jesteśmy mocno ograniczeni w tym temacie. Więc będziemy mieli tutaj dwa takie paski na polu, no. Nie podoba mi się to, no ale chyba nie mam wyjścia. No dobra, ja lecę dalej z tematem. Muszę to wszystko połączyć, zrobić jedno wielkie pole. Też mi tu chwila zejdzie z tym na pewno.
No i jestem już, chwilę mi to zajęło. Zdecydowałem, że dosypię wapno na całym tym polu, bo różne kawałki wymagały, wiecie. Jeden kawałek wymagał wapna, po następnych żniwach pewnie dwa inne by wymagały, a tak to mamy wszędzie ten sam poziom teraz nawiezienia. Także wiecie, stwierdziłem, że zrobię to całe. Mogliście zobaczyć na przebitkach, jak podążałem za pracownikiem z czterema big bagami. W sumie fajny nawet sposób, można, pracownik wtedy dużo dłużej jedzie, bo tak to on się zwalnia, jak mu się kończy. A swoją drogą właśnie używałem do tego fajnego moda, fajny mod ostatnio znalazłem, już wam pokażę, o co mi chodzi. Jak on się nazywa, gdzie to mamy tutaj? CZZ. Zobaczcie, ile tu mamy tych wszystkich właśnie do ładowarek, do ładowaczy kołowych i tak dalej. Normalnie dziesiątki, jak nie setki tych rzeczy. Co by człowiek nie chciał. I są tu niektóre fajne są jakieś adaptery i tak dalej. Naprawdę fajny modzik. Można tu wiele ciekawych rzeczy znaleźć. I właśnie to jest bardzo fajne. Tutaj się mieszczą 4 big bagi. Do tego ma jeszcze pasy, tak jak tam widać. Można też bele do tego zapinać. Bardzo fajny, bardzo ułatwia pracę. No ale dobra, no co tu mamy? Marzec, to ja przeskoczę do kwietnia i myślę, że na tym wielkim polu zasieję soję. Soja to taki bezpieczny, bo daje najmniejszy plon chyba. I myślę, że jeszcze w przyszłości kupiłbym ten kawałek i dorobił to pole później do samej drogi. Myślę, że w najbliższej przyszłości bym się na to zdecydował. Tu jest dosyć sporo drzew, to w sumie fajnie, bo byśmy sobie je wycięli i zawieźli do tartaku. Tak przy okazji. I to pole byłoby jeszcze większe. No nic, ja przeskakuję do następnego miesiąca, sieję soję i no zobaczymy w statystykach, ile hektarów tego mamy. Jak to pole jest wielkie. Nie mam zielonego pojęcia, ile to może być tam tego. Ja wiem, z 8, może 10? Nie wiem, zobaczymy. No dobra, to widzimy się po zasiewie. No i całe pole mamy zasiane. Jeszcze tu będę musiał to troszeczkę podsypać nawozem niektóre pola. Tutaj, tu gdzie właśnie te ścieżki i tutaj dwa pola mieliśmy nienawiezione. Wyszło, że mamy tutaj to pole wielkości 17,5 hektara. A to i to, bo tam też zasiałem soję. Już to pokazuję, o, mają niecałe 5 hektarów. No to czyli no Zresztą jak widać, no to pole jest ogromne, 17,5 hektara. Dosyć sporo czasu to tutaj zajęło. W sumie mógłby je tutaj jeszcze śmiało powiększyć. Tutaj widać, zobaczcie, do drogi jest dosyć kawałek. Gdzieś ja myślę, że tutaj w przyszłości, to już kiedyś też właśnie o tym myślałem, że tutaj nasadzimy sobie wszędzie tych drzew, żeby właśnie ta mapa taka, wiecie, pusta nie wyglądała. Przecież tak tu jest właśnie, no zobaczcie, tu nie ma żadnych drzew nigdzie, jakieś tylko malutkie krzaczki. Szczególnie, że tu te drzewa najprawdopodobniej będziemy wycinać, więc tutaj zasadzimy sobie jakieś tam inne. No ale to chyba w następnym odcinku zobaczymy, jak to z kasą będzie wyglądało, bo takie w sumie drzewa tu widzicie 3,5 tysiąca, półtora i później to wychodzi, że tu trzeba zainwestować pewnie około, ja wiem, 100 tysięcy, żeby tutaj tyle tych drzew nasadzić. Zobaczymy, bo będziemy zbierać tą soję w październiku, a najlepszą cenę ma dopiero w czerwcu, czyli musimy ponad rok czasu poczekać, że na tym zarobimy. Soja ma prawie 4000 za 1000 litrów. Ja nie wiem, czy tu zbierzemy pół miliona, zobaczymy. Gdyby się udało zebrać pół miliona, to mielibyśmy prawie 2 miliony z tego za tą soję. No to się okaże. No i to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Zrobiliśmy ogromne pole. W następnym odcinku widzimy się najprawdopodobniej na żniwach za parę miesięcy. Ja sobie chwilkę pogram. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zapraszam na inne moje materiały i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.